Dzień dobry Państwu, witamy w Tętnie Pulsu. Dzieli nas z Piotrem wiele, wiele stref czasowych, więc trochę musieliśmy odczekać od ogłoszenia wiadomości dnia, jeśli nie wiadomości miesiąca, może nawet i roku, że Donald Trump jako pierwszy prezydent w historii Stanów Zjednoczonych jest nie tylko oskarżony o przestępstwa kryminalne, ale został także skazany. I to skazany ze wszystkich 34 zarzutów, jakie postawiono mu w procesie w Nowym Jorku. I co to, Piotr, oznacza? Czy to oznacza, że Trump wypada z wyścigu prezydenckiego?
No, oczywiście nie, ja to sprecyzuję, nie został jeszcze skazany, bo na skazanie musimy poczekać jeszcze ponad miesiąc, został uznany winnym.
Uznany tak.
Bo jaki będzie wyrok, to zależy od sędziego. Ława przysięgłych tylko uznała, że były prezydent jest winny, ale teraz wymiar kary należy do sędziego. To ma się odbyć na początku lipca.
11 dokładnie.
Trumpowi grozi oczywiście tam 4 lata więzienia, ale to jest bardzo nieprawdopodobne, dlatego że po pierwsze jest wcześniej niekarany, po drugie no, jest już leciwym panem, więc takich ludzi nie... Więc prawdopodobnie raczej nadzoru policyjnego, kuratora sądowego, pewnie żywna. No nie wiemy. Ale czy wypada z wyścigu prezydenckiego? No oczywiście nie, wręcz przeciwnie, to znaczy jego finanse mają się lepiej, ponieważ strona, która zbiera datki dla Donalda Trumpa po ogłoszeniu wyroku, czy werdyktu ławy przysięgłych, padła z powodu liczby wpłat. Ale to wcale nie oznacza, że Donald Trump ma się z czego cieszyć, dlatego że jak Państwu wielokrotnie powtarzaliśmy, badania opinii publicznej, które oczywiście należy traktować z pewną dozą jakby sceptycyzmu, mówią, że jest jakaś grupa republikanów, dla której to jest linia, której nie chcą przekroczyć, to znaczy nie zagłosują na człowieka skazanego czy uznanego winnym w przestępstwa. No i oczywiście pytanie jest, jak się mają deklaracje do praktyki, bo może się okazać, że jak przyjdzie co do czego w listopadzie ci wszyscy tacy, którzy mówili nie, nie, na skazanego wyrokiem nie zagłosuję, powiedzą, no jednak zagłosuję, bo nie jest Joe'em Bidenem.
No tak, to jest pytanie, czy zagłosują, czy zmienią preferencje. Na to byśmy nie liczyli, że zagłosują na Bidena, ale czy zostaną w domu. To jest jedyna szansa, na którą może liczyć prezydent Biden, to raz. Dwa, to oczywiście chodzi o tych wyborców, powiedzmy umiarkowanych, czy jak to się mówi, tych wyborców, którzy zagłosowali na Nikki Haley. Nie dlatego, że tak bardzo kochają Nikki Haley, ale dlatego, że najdłużej była jakąś alternatywą dla Trumpa. I to jeszcze do tego, co Piotr powiedział. Rzeczywiście strona padła, ale to nie jest tak, że nagle Trump zacznie zbierać jakieś miliardy dolarów i jego strata do Joe'ego Bidena, którą ma, jeśli chodzi o finanse, szybko zostanie zasypana. On tam zebrał jakieś, no oczywiście dobre pieniądze, liczone w setkach tysięcy dolarów, ale to nie jest sprawa, to nie jest taka zbiórka, która zmienia jak gdyby układ sił, gdy chodzi o finanse.
No to co jeszcze możemy Państwu powiedzieć? Pytanie jest, które też zadajecie, czy Donald Trump może się ułaskawić? No więc nie może się ułaskawić, nawet jeśli wygra wybory prezydenckie, dlatego że został uznany winnym w sądzie stanowym. A za przestępstwa stanowe ułaskawia gubernator danego stanu, a szansa na to, że gubernatorka Nowego Jorku ułaskawi Donalda Trumpa, oceniam na mocne zero. Więc tak się nie wydarzy. Z tego samego powodu nie może go ułaskawić Joe Biden, bo i takie pomysły widziałem, że trochę tak jak Gerald Ford ułaskawił Nixona, żeby uleczyć rany kraju i jakby nie posyłać do aresztu, do więzienia byłego prezydenta. Joe Biden by to zrobił w akcie takiej wielkoduszności, ale też tego nie może zrobić, bo to nie jest jego prerogatywa.
To powinniśmy jeszcze powiedzieć, a co z innymi procesami, bo takie też pytania się pojawiają, no to teraz kolejne, zaraz jeden po drugim. Otóż nie. Najprawdopodobniej jest to jedyny proces, w którym usłyszeliśmy wyrok przed wyborami. Mamy jeszcze trzy inne, dwa federalne, tam gdzie mowa o wpływie Trumpa na wydarzenia z 6 stycznia i próbę powstrzymania, czy jak gdyby przejęcia nielegalnego władzy. Mamy także przetrzymywanie nielegalne dokumentów, to jest sprawa na Florydzie i mamy sprawę w Georgii, również udział Trumpa w próbie nielegalnej zmiany wyniku wyborów w tym stanie. Te procesy nie zakończą się do wyborów. I jeszcze nie powiedzieć,
Pewnie nie zacznie.
a może i nie zaczną, to no może się nie wiem, to jest ciężko powiedzieć, może by się rozpoczęły, ale na pewno się nie skończą. I jeszcze powinniśmy powiedzieć o apelacji. Trump oczywiście będzie składał apelację w Nowym Jorku.
Tak. No tak, tylko że ona trafia do sądu apelacyjnego, gdzie wydaje mi się, to już nie ława przysięgłych będzie decydowała, tylko sędziowie, czy tam panel sędziów. No, to też będzie trwało, no bo to nie jest tak, że ta apelacja zostanie rozpatrzona przed wyborami prezydenckimi, w to nie wierzę. Więc nawet gdyby Trump został skazany na więzienie, w co wątpimy, no to na pewno i tak rozpatrzenie całego procesu potrwałoby jeszcze. No ale póki co Trump jest osobą uznaną za winnego przestępstw kryminalnych w stanie Nowy Jork. No i nie jest to, no jest to wątpliwy zaszczyt, ale no, Trump lubi się chwalić różnymi rzeczami, że miał coś największego, najwspanialszego, jak pierwszy, więc niewątpliwie ten zaszczyt już na zawsze będzie się wiązał z jego nazwiskiem.
No tak, i na pewno będzie wykorzystywał tę całą sprawę do tego, żeby powiedzieć, że sądy są, tak jak mówił to do tej pory, że sądy są nieuczciwe, że służą jako broń polityczna Bidenowi, że to jest próba zamknięcia za kratkami przeciwnika politycznego, bananowa republika i tak dalej, i tak dalej. No,
No tak, tylko sąd go na razie skazał, tylko ława przysięgłych, 12 mieszkańców Nowego Jorku, więc to nie jest...
Nowego Jorku, którego nienawidzi, w związku z tym Trump będzie tłumaczył, że gdyby proces odbywał się gdziekolwiek indziej, to na pewno by wyroku skazującego nie było. Już takie jego tłumaczenia słyszałem.
No może tak. Ja o tym, że Donald Trump został uznany winnym, dowiedziałem się, wjeżdżając do miejscowości Cape Disappointment w stanie Waszyngton na granicy z Oregonem. I muszę powiedzieć, że z tego, co widziałem, to na przykład w knajpie ludzie się cieszyli, chociaż to była taka wiejska miejscowość i nie jest to żadne duże miasto. Ale oczywiście to jest anegdotyczny dowód, więc jakie są reakcje, nie wiemy. No na razie widziałem tylko taki typowe rozkład. To znaczy Fox News mówi, że to jest ściema, bzdura, okropne przestępstwo, koniec Ameryki. Tucker Carlson powiedział, że to jest koniec najwspanialszego systemu sprawiedliwości na świecie, czyli amerykańskiego, a CNN i media głównego nurtu mówią, że dobrze się stało, czyli jakby zero zaskoczenia.
To jeszcze tylko ja osobiście, ja jestem zaskoczony, bo potrzebne były... No właśnie, bo potrzebny był, to nie powiedzieliśmy jeszcze, a może część z Państwa tego nie wie, potrzebny był jednogłośny wyrok ławy przysięgłych, a więc nawet osoba jedna, gdyby się wyłamała z tego składu, no to mielibyśmy, jak gdyby, no nie doszłoby do skazania. Więc ja jestem zaskoczony, że jednomyślnie ława przysięgłych podjęła decyzję i to nie tylko, że skazała, ale skazała za wszystkie postawione Trumpowi zarzuty.
Tak, no my z Łukaszem byliśmy obaj pewni, że do tego, że Trump nie zostanie uznany winnym, tylko że właśnie będzie podzielona ława przysięgłych i nie sądziliśmy, że to nastąpi tak szybko. Nawet rozmawialiśmy dzień wcześniej o tym, czy musimy się przygotować do nagrania jakiegoś tętna pulsu i byliśmy <laughs> zgodni, że jeśli nawet, to ten wyrok na pewno, czy decyzja ławy przysięgłych na pewno nie zapadnie wcześniej niż w przyszłym tygodniu. Tymczasem, proszę bardzo, po zaledwie chyba 12 godzinach obrad udało się przysięgłym wypracować stanowisko.
Ale uważni słuchacze podcastu amerykańskiego wiedzą, że to i tak znacznie dłużej niż w przypadku procesu O.J. Simpsona, bo tam było po kilku godzinach już uznali go za niewinnego, tu mamy inną decyzję. I to oczywiście jest kolejny ten krok, o którym Państwu non-stop praktycznie mówimy, że to jest kolejna niewyobrażalna, bezprecedensowa sytuacja w amerykańskiej historii, więc po raz kolejny wypływamy na nieznane wody i oczywiście będziemy Państwu relacjonować to, co się wydarzy, ale nie w najbliższym odcinku, bo tu porozmawiamy na tematy historyczne. Również porozmawiamy o Nowym Jorku. Donald Trump się minimalnie tam pojawi, ale na zupełnym marginesie.
Jeszcze bym jedną rzecz dodał. Porównanie z procesem O.J. Simpsona jest o tyle ciekawe, że wtedy cała Ameryka siedziała przed telewizorami i wszyscy absolutnie chcieli się dowiedzieć, jaka jest decyzja jury. Tymczasem tutaj badania pokazują, że Amerykanie de facto nie śledzili zanadto tego procesu. To znaczy jest bardzo dużo ludzi, którzy się nie interesowało.
No bo
I dopiero teraz, kiedy Trump został uznany za winnego, ta sprawa będzie wygrywana politycznie, bo naprawdę mnóstwo Amerykanów Wiedziało, że jest jakaś sprawa, Stormy Daniels, jakieś pieniądze, coś, ale to nie jest to w ogóle nie jest proces na miarę procesu O.J. Simpsona, co jest o tyle dziwne, że no, mieliśmy na ławie oskarżonych byłego prezydenta i wydawałoby się, że to powinno być coś, że tutaj o niczym innym nie powinno się mówić, tylko o tym procesie, a wcale tak nie było.
No bo nie był w telewizji, nie był pokazywany w telewizji, nie było śledzić tego, jak się zachowuje, jak się ubrał, jakie wykonywał gesty, jak próbował, nie wiem, przedrzeźniać świadków albo wywierać na nich presję i tak dalej. No ale my spokojnie patrzymy, jakie będą reakcje Amerykanów. Opowiemy Państwu na pewno w jednym z kolejnych odcinków o sondażach, o tym, jaki miało to wpływ na fundusze kampanii Trumpa. No i będziemy się zastanawiać, czy ten wyrok będzie miał wpływ na poparcie, czy tak jak wiele innych kontrowersji, które Trumpa dotykały wcześniej, absolutnie tego poparcia w taki poważny sposób nie zmieni. Zobaczymy, a na razie żegnamy się z Państwem i słyszymy się po prostu w naszym regularnym odcinku w sobotę. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.